Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Panzar i z góry przepraszam, jeżeli cokolwiek będzie w nim nie okej, ale serio jestem dość mocno zmęczony, spałem 2 godziny dzisiejszej nocy i a raczej nie, dopiero jakby wstałem, tak? Jest, nie wiem, u mnie jest 12, to od 10 do 12 spałem od wczoraj po raz pierwszy i no, i jest grubo. Pokażę wam dzisiaj, jak wygląda typowa gra na 19 poziomie, kiedy mamy przedmioty z poziomu około 10, a dopasowuje nas do 20, ewentualnie 1 na 20G trafiamy na swój poziom. Chciałbym pokazać, jaki jest po prostu rozpiernicz i jak niewiele od nas zależy. Standardowo na początku kuźnia, no to tak wiecie, poziom 10 w dół, plus jakieś tam pierdoły typu tarcza z 14. Co tu jest jeszcze? Mam pasek chyba z 14, tak mi się wydaje. I mam spodnie z 17. Najlepszy jest miecz z 7, jest kocurem. W ołtarzu 3 punkty w shieldzie, w shield strike'u, 2 w battering ramie, 3 w chainie. Jeden musiałem wrzucić, znaczy nie musiałem, ale dość mocno mi pasował. Pasował mi właśnie Battle Rage, ponieważ to jest ostatni punkt, jaki mógł wydać, to mogłem wydać na Kerny, na Kill Reward, na Battle Rage albo na trzeci poziom w kowalstwie, ponieważ nie specjalnie go potrzebuję do czegoś, to stwierdziłem, że Battle Rage będzie jak najbardziej ok. No i to w takim razie zaczynamy kolejną rozgrywkę. Trzymajcie się mocno swoich krzeseł. O kurcze, Orc Shrine? Ja, w sumie może być. To raczej krótka rozgrywka, bo albo będzie mega stomp, albo wygramy w miarę szybko. Mam nadzieję, że walka będzie oczywiście wyrównana, ale mając na uwadze moje doświadczenia z tą mapą z ostatnich 5 poziomów. O, tu już widzimy, mamy dwóch inkwizytorów na 20. Skąd wiem, że na 20? Bo te tasaki są z 20 poziomu, także tutaj pełne uzbrojenie. No, coś mi się wydaje, że jednak będzie stomp. Niemniej jednak, no, muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tej rozgrywki i myślę, że naprawdę mamy spore szanse. Zwłaszcza, że to może być stomp z mojej drużyny. A zauważcie, że my nie mamy healera, ale za to oni nie mają lodowej wiedźmy. A ponieważ mają tylko ognistą wiedźmę, ja mogę ją kontrować moją tarczą, więc o ile nie przegramy po prostu z tankami, a jest 4 na 4, o ile jakby ich orkowie nie są lepsi, to mamy chyba całkiem spore szanse na zwycięstwo. No zwłaszcza, że właśnie mówię, lodową wiedźmę jest bardzo ciężko skontrować, natomiast ognistą w miarę prosto, bo dopóki nie walnie Skyfire'a.
Jak walnie Skyfire, to tak naprawdę GG, bo na przykład tu nie możemy się w żaden sposób obronić. Chodzi oczywiście o takie jakby... Wow! O takie jakby czerwone pole. Lagi kosmiczne, oczywiście wiedźma spadła na hita, ale myślę, że możemy w tym momencie zająć się obroną tutaj środka planszy. No, jak my to załatwimy? W ogóle jest taki koleś, jest takim kocurem. Ma nick Enji, N, E N J I i mam go w znajomych i jest mega, mega mocnym kocurem. Zawsze jak z nim gram, to jeżeli jestem z nim w drużynie, to... O, wreszcie jakieś punkty wleciały. Zawsze jak jestem z nim w drużynie, to no, mam na końcu języka. To po prostu wygrywam. Natomiast w innym przypadku jest to automatyczny lose. Ponieważ koleś jest niesamowity. On ma chyba wpakowane 4 punkty w tego Battle Rage'a, jest tak mocno ofensywnym tankiem i o dziwo, ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu to się sprawdza. Jest naprawdę mega mocny. To jest ten typ, gdzie ludzie mają na Orc Shrine po 300 punktów, a koleś ma 800 albo 900. Jest niesamowity. W tym momencie jakby żałuję, że... Prosimy o leczenie. W tym momencie żałuję, że nie ma czegoś takiego jak tryb Spectator, czyli że nie możemy oglądać, jak ktoś w danym momencie gra, jeżeli jest wśród naszych znajomych, ponieważ naprawdę byłoby to coś pożądanego. Okej, kill. Okej. Tu możemy powbijać jakieś obrażenia. O, zawsze jest to dla nas jakiś tam pozytyw. Dalej się bronimy. No więc jak widzicie, to jest chyba jednak gra w miarę pod nas, ponieważ jest już 200 do minus 7. Aczkolwiek tu się jeszcze dużo może zdarzyć tak naprawdę, bo jeżeli zostajemy raz wywaleni z tego okręgu, to ciężko będzie do niego wrócić. To oczywiście Torrent Flame przeciwnej ognistej siostry, ale myślę, że jakoś to będzie. Możemy go... Aj, chciałem go schainować, ale nic z tego. Tutaj widzieliście udaną akcję lodowej wiedźmy, która zniszczyła z daleka działko. Tam odleciał ork. No nasi berserkerzy są naprawdę przygotowani do rozgrywki. Mam już działo na środku pola, więc w ogóle kozacko. Ja straciłem całą manę, co mi się bardzo nie podoba, ale zdarza się. Trzeba to jakoś przeżyć. A co się stało? Co to są te białe postacie? Jestem ciekawy, czy to jest jakiś buff czy debuff. No, nie wiem. Znaczy, na szczęście... Dobra, możemy tu jeszcze pomóc.
Co tu się stało? Aha, on po prostu zginął, bo ja myślałem, że go wywaliłem. Nie ma. Nie działa Shield Strike, nic z tego. On zginął? A, no to spoko. W sumie trochę żałuję, że nie użyłem jeszcze chaina, ponieważ dostałbym wtedy punkty za support. Ej, używanie chaina na tanku jest zarąbiste, ponieważ tak naprawdę to będzie jakaś błyskawiczna gra. Ej, wiecie co, to myślę, że poza tą nagram jeszcze jedną, bo nie wiem, mam ochotę. Serio. Wracaj tu. Prosiaczku. O, tu mogę się... Dobra, to jest Victory. Jak widzieliście, nie było trudno. To jest właśnie stomp na tym 20 poziomie, że jak trafisz ludków, którzy grają naprawdę dobrze, to no po prostu, no wygrywasz. Natomiast jeżeli trafisz albo na ludzi nieogarniających, albo właśnie w przeciwnej drużynie są mega kocury, to koniec. Dobra, to w tym momencie przerzucę już nas szybko do kolejnej gry, żeby nie marnować czasu. Zrobię wam dzisiaj taki premierowy, długi odcinek, żebyście mieli co oglądać, jako że nic nie wrzuciłem. Od początku nagrywania minęło już łącznie 18 minut, razem z tamtą grą, więc policzcie sobie szybko, ile czasu spędziłem w kolejce, bo wydaje mi się, że dwa razy po 6 minut, więc znalazłem już pierwszą wadę tej gry. No i co, tym razem dla odmiany dolosowało nam pozycję atakującego na mapie Alchemist Citadel. Myślę, że będzie to dla nas bardzo trudna mapa. Niemniej jednak z radością spróbuję na niej swoich sił i mam nadzieję, że rozgrywka potrwa długo. Słuchajcie, tak naprawdę wiem, że tak jakby ten odcinek jest długi, ale to specjalnie dlatego, ponieważ dzisiaj zamiast dwóch czy tam trzech filmów będzie tylko ten jeden, ponieważ serio jestem dość, dość, dość zmęczony, ale wiem, że rozumiecie. Więc tyle tak jakby słowem wstępu. Nie wiem, możemy przez ten czas rozgrzewki ogarnąć sobie, z kim my tu gramy. Wydaje mi się, że z nikim z tych ludków nie grałem. Chyba nie, a to w sumie ciekawe, bo bardzo często jest tak, że już ludzi rozpoznaje, czy to właśnie po nikach, czy na przykład po ubiorze. Na przykład taki koleś jest Francuzem, ma nick chyba Vex albo Veg, jest inkwizytorem i na przykład on ma taki strasznie jaskrawo-żółty strój w czarne kwadraty. I na przykład jego już kojarzę po prostu po ubiorze. Także nie muszę sprawdzać, kim on w ogóle jest. Dobra. Pierwsza jakieś tam... Pierwsza próba ataku chyba będzie podjęta już teraz. O, tak naprawdę trzeba korzystać, dopóki nie ma tam wieżyczek, nie ma tam tak jakby, wiecie. No właśnie, nie ma, stary. Nie ma. Wow! Ile ludków! Tyle słońca w całym mieście. Nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz.
I teraz, żeby nie umrzeć. Tu już jest tank. Tu już jest tank i my w tym momencie tak naprawdę ryzykujemy za dużo. Myślę, że to zły pomysł. Poprosimy o leczenie. Chyba wchodzenie w wymianę z tym kolesiem nie jest dla nas specjalnie korzystne, ponieważ koleś jest chyba naprawdę dobrze opancerzony, ale ja mam przy sobie mojego healera, który właśnie poleciał gdzieś sobie na wakacje. No, kolego. Aha, to jest inkwizytor. Okej. Mogę prosić o leczenie? Dziękuję. Jednak to bardzo miłe, jeżeli już się gra z jakimś healerem w zespole. Serio, po prostu jest... O, tak. Ej, to był mój błąd, taki masakryczny, tak się nie gra tankiem. Ech, przynajmniej mam już prawie 50 punktów klasowych, więc stać mnie i na Chaina, i na taran, i na całą resztę tego wesołego... Aha, tylko że mam 0 punktów, no... <laughs> Happens. Nie ma co rozpaczać. No, tam niezbyt fajnie się to udało. Aha. Jeszcze zdziała. Dobra, wiecie co, myślę, że to jednak nie będzie długa gra. Ponieważ chyba jesteśmy dość dobrze dymani. Bo raz, że postawili już pierwsze działo, dwa, że strzelają też z armaty. A to naprawdę niespecjalnie korzystnie dla nas. Tylko czy to... Ta armata jest chyba... Cholera. I oberwałem jednego, oberwałem raz i straciłem całe życie. Ale ja się mogę bronić, nie? Zawsze. Jestem 0-3, okej. Zdarza się. Trudno. Nie ma co mnie winić, bo to nie moja wina. Dobra, w takim razie co? Atakujemy znowu punkt górny. Samemu na pewno mi się nie uda, bo wiem, że mi się nie uda, bo widzę. To nie ma sensu, on jest 20 na 100%. Czekaj, można go odrzucić. Można go przyciągnąć. Okej, zostałem odrzucony, ale jestem też leczony cały czas. Ciekawy jestem, tak, to jest berserker. Więc niespecjalnie dla nas pozytywnie. O, i zaraz oberwę finishing blowem. Jestem ciekawy, czy jak zostanę przewrócony shield strike'iem, to cały czas mogę oberwać finishing blowem. Nie, aż takiego zasięgu z chaina nie mam. Ale na przykład mogę ściągnąć krasnala, jak tylko mi się odblokuje. Albo i nie.
O tak. Ja, wiecie co? Myślę, że to jednak nie jest gra do pokazania. Chociaż w sumie nie, po prostu mamy gorszą drużynę, koniec, no. Trudno. 19 punktów. Kiedy przeciwnicy mają już po 244. To jest to. To jest ta moc. Aha, no tak. Okej. Berserker rozwalony. A to jest nas czwórka, moglibyśmy teraz jechać tą górę, tak mi się wydaje. Ja tu mogę osłonić kolesia tarczą bez problemu. Sobie tylko myślę, na ile to jest. Wow! Tesla Pole naprawdę nieźle miesza. Poszedł jakiś frag. Tak sobie teraz myślę, na ile możemy oberwać, tak jakby z samego faktu tego, że oni strzelają w nas tą artylerią. Ej, mogę to wygrać, to starcie. Jak nie przedobrze. Uwalony. Blok. No, chodź tutaj. Jest! Ej, wreszcie, wreszcie pierwszy jakiś pozytywny pojedynek. I możemy przyjąć teraz ten punkt tak naprawdę. Myślę, że mamy ku temu całkiem niezłą szansę. Aczkolwiek ktoś musi rozprawić się z tym krasnalem tam, jeżeli on nam wbiegnie na punkt, to będzie nieciekawie. Ale drugi punkt jest przejmowany, jest naprawdę ok. Znaczy, że przyszła reszta mojej wesołej kompanii? Nie. I spadłem z punktu i teraz możemy ten punkt stracić. Cały mizernie przygotowany plan może runąć. Ale sekunda, mogę się tam walić z Battering Rama. Nikt się tego raczej nie spodziewa. I po prostu jakoś tam będę sobie dalej działał. No nie wiem, jak tak naprawdę jak to rozegrać, bo cały czas obrywam tak naprawdę i myślę, że. Ah, fuck that. Shit. No niestety, drugi punkt nie zostanie przejęty. A szkoda. Tylko takie sobie myślę, gdzie się podziała reszta mojej ekipy, bo stałem na tym punkcie w sumie ile? Czy nie wiem, jak oni zginęli tak szybko. Być może ja spadłem i oni oberwali wszyscy kulą armatnią, ale. No nie wiem. Ja nie wiem, czego ja oberwałem z Shield Strike'a, że spadłem z tego podwyższenia. No, w każdym razie już jakieś tam próby naprawienia sytuacji podejmujemy, nie jest najgorzej. Zdobywamy punkty, 141 już nie jest 19. Myślę, że będzie better and better. O tak, to mi się podoba.
Shit, no ale widzieliście, Inkwi na 20 i GG. No nie ma tak jakby coś się oszukiwać, no nie jestem przeciwnikiem dla Inkwizytora na 20. Mogę się przed nim bronić, ale koleś odpali to swoje przyspieszenie ataku do 150%, czy tam 130% i mam pograne tak naprawdę. Do tego teraz oni mają jeszcze teleport, Myssa. Chociaż mamy niby tą przewagę, że mamy jednego gracza więcej w tym momencie. Myślę, że jakaś tam przewaga na pewno jest. To się chyba musimy znowu bronić przed działem, a może nie. Dobra. Jest ok, ustawiamy sobie teraz... Co ja chciałem powiedzieć? Wiem, tarczę magiczną, żeby nas nie zdjęła ta kula. Oni teraz obrywają. My musimy tego Magic Shielda ustawić, definitywnie. I zauważcie, że w tym momencie wciąż zdobywamy jeszcze punkty. Tutaj jest bezpiecznie, w jakimś tam stopniu udało nam się... Czy ten ziomek żyje? Patrz, jak mnie wykołował. Dobra, zdechł. Ustawiamy shielda i please, żeby nikt tu nie przylazł. No tak, pewnie, pewnie. Nie wiem, jak to się stało, że atakując mnie z przodu, kiedy miałem chyba ustawiony blok, tak mi się wydaje, zdjął mi 3/4 zdrowia. Ech, wydaje mi się, że tanki albo tankowie, nie wiem, jaka jest poprawna forma, mają na tym maksymalnym poziomie rozwoju nawet do 13 tysięcy. O, spadł punkt. Przepraszam, spadł punkt. To bardzo dobrze. I myślę, że to tak naprawdę może być... Kurde! Niesamowite. A może się walę w nich Battering Rama? Ej, nie wierzę w to. Postawił pułapkę, zdążył zablokować i jeszcze mnie zabił tą pułapką. Normalnie czuję się jak ofiara losu. Tutaj, wow, ale fajne. To jest chyba ten udoskonalony, to jest chyba to udoskonalone, shit, udoskonalone działko. Tak sobie jeszcze myślę, że o ile udałoby nam się dotrzeć tutaj do late game'u, czyli do ostatniego punktu, to byłoby naprawdę spoko. Shit, ale obrywam. O bracie. Ja tu mogę bronić, tylko że musimy tego kolesia zabić. Okej, punkt przejęty, znakomicie. Moja drużyna pokazała pazur, przejęliśmy następny punkt, znaczy pierwszy punkt tak naprawdę, który był ciężki do przejęcia. Nie wiem, w jaki sposób odleciałem, albo minę przeciwpiechotna, albo shield strike. O nie, tak to się nie chce bawić.
Takie beczki to tylko w erze. Dobra, trzeba rozwalić to na pewno. To tu nie może stać za nic. Bo Tesla Pole jest tragiczne. Wiecie, ostatnio w ogóle odkryłem, zacząłem levelować Sapera i odkryłem, że Saper w gruncie rzeczy nie ma Tesla Pole. Że to nie Saper, tylko... To nie Saper, kurde, on też już awansował to swoje działko na jakieś ultramocne. Że tak naprawdę... Jakie to jest spasione! O ja walę! Ej, to jest za mocne. Widzieliście, jak to mi zdejmowało... Okej, jestem czwarty w zespole, to GG. <laughs> Z takimi orkami mamy pograne. Tak szczerze mówiąc, liczyłem, że może reszta orków w mojej ekipie jest lepsza. Dobra, w takim razie ruszamy teraz mostem. To będzie chyba rozsądniejsze, ponieważ taka inwigilacja z boku chyba da nam o wiele więcej niż próba rozwalenia bramy. Jakby to rozegrać? O właśnie. <laughs> Ej, dobrze, całkiem nieźle to rozkminiłem, nie? Chwila, zaraz go sobie przyciągniemy. Nie, nie przyciągniemy go. Dobra. Jestem ciekawy, czy go rozwalimy w tym podejściu. 2000. On już nie powinien mieć dużo zdrowia, właśnie. Dobra, zadany damage. I możemy spadać. No, jaki krab. Nie chcę Tesla Pole. Jakby to tutaj rozwiązać? Można tam podejść i spróbować zadać damage tym pałkom. No bo je trzeba rozwalić, nie ma żadnego wyjścia. Za nic nam się nie uda tutaj niczego zrobić, dopóki nie rozwalimy tych pałek. Ale ponieważ mamy całe 12 minut, to jest to jak najbardziej do zrobienia. Myślę, żeby nie zbudować drugiego mostu, żeby ich trochę skołować, ponieważ jeżeli będziemy mieli aż dwie możliwości przejścia do ich bazy, to oni będą mieli o wiele większe problemy z zorganizowaniem obrony. Za mną chyba właśnie ktoś przeniósł działko. Jest taka fajna umiejętność Beacon, która pozwala przenosić działka. No i trzeba to rozwalić, no nie ma bata. O bracie. Jestem ciekawy, ile jeszcze to przyjmie hitów. W sumie, jak jest krasnal, to czy on może naprawiać te pałki? Bo jak je stawia, to one mają określoną ilość zdrowia. Czy potem może jakby je regenerować, waląc w nie po raz kolejny? Dobre pytanie. A no nic, idziemy w takim razie jeszcze raz. No to jest taki moment, kiedy po prostu trzeba coś zniszczyć bez względu na koszty. Ja w tym momencie mam ostatnią miksturę leczniczą, której wolę nie zużywać w taki sposób. Okej, jeszcze jakbym mógł się tędy przedostać, cwaniaczku.
Można go uwalić. Kurde. Znowu ten Inkwi. Chwila, on jest pierwszy pewnie u nich na... Ej, w tym momencie mamy spore szanse na zwycięstwo z bardzo prostej przyczyny. Mianowicie... Chyba trzeba walnąć te beczki, nie? Mianowicie... Sytuacja jest taka, że oni mają o dwóch graczy mniej. Nawet mimo tego, że nas jest 9, to i tak myślę, że jest to w pewien jakiś tam sposób... Dobra. Jest to w jakiś tam sposób dla nas pozytyw. Podchodzimy z kolejnym. Pewnie jeszcze jedna beczka zaraz tutaj przyjdzie. A jak nie, to nie wiem. A właśnie jestem ciekawy, czy te beczki wybuchną razem, zdając jakiś taki mega straszny efekt, czy jak? Myślę, że już można je rozwalać. Aha, bo to w ogóle ten koleś te dwie beczki tutaj postawił. Słuchajcie, jeżeli wam się nie podoba ten odcinek, to mi to napiszcie w komentarzu, będę wiedział, czego unikać. A jeśli się wam chyba... O nie. Ja tam nie podchodzę. Okej, brama prawie rozwalona. 9 minut do końca. I teraz pytanie, ile jeszcze potrzebujemy... Ile jeszcze potrzebujemy tych... Ale on mi bije jakieś straszne obrażenia w ogóle. Chwilę, może zrobię sobie to bang bang o tarczę. 1700. Aha, tylko że już nie mam... Jak użyć tego Shield Strike'a. Dawaj. Bum. Już tak mało brakuje mi do szczęścia, no come on. Jesteś. 20 punktów z tego. Może być. A jestem ciekawy, jak ludzie to robią z tymi beczkami, bo jakoś nigdy mi się tego nie udało ogarnąć, jak się to robi, że się bierze te dwie beczki naraz. Po prostu trzeba na zmianę w nie klikać? Ale to chyba problem jest też z tym, żeby trafić, nie? Myślę, że jak teraz te trzy beczki rozwalimy, to będzie już wystarczająco. Okej? Jeszcze, co prawda, przydałoby się tą jedną walnąć, ale nic na to nie poradzimy w tym momencie. Dobra, rozwalona brama. Wklejamy, tu są pułapki z tego co pamiętam. Nie ma problemu żadnego. Śmiało może... O kurwa. Znaczy, ble, kurde, chciałem powiedzieć oczywiście. Wiecie, że ja brzydko nie mówię. Dobra, wklejamy dalej.
Dobra, jeden odleciał. Trzeci punkt coraz bliżej przejęcia. Aczkolwiek w dalszym ciągu nie jest to dużo. Teraz ja chyba odpalę Battering Ram, jeżeli... Nie, bo jeszcze nie mam tyle punktów. Chyba oberwałem z tyłu od Inkwizytora, najwyraźniej. Ponieważ chyba zostałem zdjęty na hita. Dobra, ludki, wy tam musicie być, musicie... Na szczęście oni mają teraz trzech orków, my mamy aż czterech i myślę, że to nam sporo może dać. Bo nawet jeśli oni są lepsi, bo już widać, że jeden z tych orków jest na 20, to wbrew... Znaczy, jakby mimo wszystko... Dobra. To mimo wszystko mamy jakąś tam delikatną przewagę. Dobra, wstajemy, podnosimy się i idziemy. Wow! To jest serio masakra. Jeszcze raz. No, trzeba przyznać, że nie radzą sobie źle. Ale te Tesla Polsy są straszne. Ach, jakby ich rozwalić wszystkich? No to tak, musimy jednocześnie rozwalić tego głównego tanka i Inkwizytora i będzie Gites Majonez. 890, 900... Mikstura, okej. GG. O, wtedy to jest nasza szansa. Oni zostali rozwaleni tym Torrent Flame'em i my w tym momencie możemy ten punkt przejąć. Teraz trzeba tylko uważać na Inkwizytora. Także jak zobaczycie jego cień, jakby jego cień za nami, to wow, zarąbiście. Dobra, w tym momencie możemy wklejać już na czwarty punkt i zaraz po sobie chwilę powędkujemy, ponieważ kocham to na tej mapie robić, jest to zarąbiste. No to co? Łykniemy sobie eliksir na zdrowie, udamy się za barierki i... No tak, oczywiście pierwszego chaina musiałem spalić, ale to się zawsze dzieje. Drugiego też spaliłem, okej. Jesteś pierwszy. Dobra. Punkt przejmowany, coraz lepiej. Ktoś jeszcze? Ej, te ludki mają tam stać. O, jeszcze Krasnala rozwalimy. Nie, Krasnal się nie dał. Dobra, zwycięstwo, więc jak widzieliście, mimo tego, że na początku był taki delikatny, była tak delikatna przewaga przeciwników, to potem to, że wyszli z tej rozgrywki ich zawodnicy, sprawiło, że byliśmy w stanie podjąć z nimi jakąś tam walkę. No, gratulacje, że w siódemkę dawali nam przez większość gry radę. A ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.